Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa dwa tysiące piętnaście. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział pięćdziesiąty drugi. sto czterdzieści cztery tysiące. W Apokalipsie Kościół Boży czasów końca jest tożsamy ze stu czterdziestoma czteroma tysiącami, którzy mają pieczęć Bożą. Czy chodzi o literalną liczbę, czy o symboliczną? Czy tylko taka mała liczba ludzi żyjących w czasach ostatecznych ma być zbawiona? Przeczytajmy tekst, który wymienia sto czterdzieści cztery tysiące. Potem ujrzałem czterech aniołów stojących na czterech narożnikach ziemi, powstrzymujących cztery wiatry ziemi, aby wiatr nie wiał po ziemi ani po morzu, ani na żadne drzewo. I ujrzałem innego anioła wstępującego od wschodu słońca, mającego pieczęć Boga żywego. Zawołał on donośnym głosem do czterech aniołów, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Nie wyrządzajcie szkody ziemi ni morzu, ni drzewom, aż opieczętujemy na czołach sługi Boga naszego. Księga Apokalipsy, rozdział siódmy. Wiatry ziemi symbolizują w proroctwach konflikty, wojny i zniszczenia. Porównaj Księga Jeremiasza, rozdział czterdziesty dziewiąty, wers od trzydziestego szóstego do trzydziestego siódmego. Czterej aniołowie Boży powstrzymują nieszczęścia, które szatan chciałby rzucić na ziemię. Aniołowie Boży będą hamować te zapędy, dopóki ostatni człowiek przyjmie lub odrzuci pieczęć Bożą. Wtedy spadnie siedem ostatnich plag, jak na Egipt w czasach Mojżesza. Egipskie plagi nie były kaprysem złośliwego Boga, lecz zdemaskowały fałszywy kult i wyzwoliły lud Boży z niewoli. W czasie dziesiątej plagi zginęli w Egipcie ci, którzy nie pomazali odrzwi krwią baranka. Podobnie w czasie ostatnich plag zginą tylko ci, którzy nie przyjęli pieczęci Bożej. Apokaliptyczna pieczęć chroni przed ostatnimi plagami. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział siódmy, wers trzeci. Pieczęć Boża jest znakiem jego autorytetu, podczas gdy piętno bestii jego przeciwieństwem, a więc znakiem ludzkiego autorytetu.
Bestia zmieniła prawo Boże i uczyniła tę zmianę znakiem swego autorytetu, który próbuje narzucić całemu światu. Porównaj Księga Daniela, rozdział siódmy, wers dwudziesty piąty oraz Księga Apokalipsy, rozdział trzynasty, wers siedemnasty. Jedynie wierni Bogu uszanują Jego prawo mimo represji. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dwunasty, wers siedemnasty oraz rozdział czternasty, wers dwunasty. Oni są tymi zapieczętowanymi. I usłyszałem liczbę opieczętowanych. Sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Z pokolenia Judy dwanaście tysięcy opieczętowanych. Z pokolenia Rubena dwanaście tysięcy. Z pokolenia Gada dwanaście tysięcy. Z pokolenia Aszera dwanaście tysięcy. Z pokolenia Naftalego dwanaście tysięcy. Z pokolenia Manassesa dwanaście tysięcy. Z pokolenia Symeona dwanaście tysięcy. Z pokolenia Lewiego dwanaście tysięcy. Z pokolenia Issachara dwanaście tysięcy. Z pokolenia Zabulona dwanaście tysięcy. Z pokolenia Józefa dwanaście tysięcy. Z pokolenia Beniamina dwanaście tysięcy opieczętowanych. Potem ujrzałem, a oto wielki tłum, którego nie mógł zliczyć nikt z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I głosem donośnym tak wołają: Zbawienie u Boga naszego, zasiadającego na tronie i u baranka. A wszyscy aniołowie stanęli wokół tronu i starców i czworga zwierząt i na oblicza swe padli przed tronem i pokłon oddali Bogu, mówiąc: Amen. Błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i potęga Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. A jeden ze starców odezwał się do mnie tymi słowy: Ci przyodziani w białe szaty kim są i skąd przybyli? I powiedziałem do niego: Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie: To są ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Dlatego są przed tronem Boga i w jego świątyni cześć mu oddają we dnie i w nocy. A zasiadający na tronie rozciągnie namiot nad nimi. I nie będą już łaknąć, ani nie będą już pragnąć. I nie porazi ich słońce, ani żaden upał. Bo paść ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu, i poprowadzi ich do źródeł wód życia. I każdą łzę otrze Bóg z ich oczu. Księga Apokalipsy, rozdział siódmy.
Jak rozumieć liczbę sto czterdzieści cztery tysiące? Nie każda liczba w Apokalipsie ma dosłowne znaczenie. Nikt nie kwestionuje, że przestrzeń tysiąca sześciuset stadiów zalana krwią niezbożnych, o której mówi Apokalipsa rozdział czternasty, wers dwudziesty, jest symbolem. Ani tego, że liczba niepobożnych, która wynosi dwie miriady miriad, a dosłownie dwieście milionów, także jest symboliczna. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dziewiąty, wers szesnasty. Podobnie jest z liczbą stu czterdziestu czterech tysięcy. Jakie jest jej znaczenie? sto czterdzieści cztery tysiące to dwanaście razy dwanaście przemnożone przez dziesięć do potęgi trzeciej. Dwunastka reprezentuje lud Boży. Dwunastu było synów Jakuba, z których wywodził się Izrael, a także apostołów. Dwanaście jest gwiazd na koronie niewiasty symbolizującej Kościół Boży. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dwunasty, wers pierwszy. Niebiańska Jerozolima, w której znajdą się zbawieni, ma dwanaście bram i fundamentów. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty pierwszy. Liczba ludu Bożego przemnożona przez siebie, dwanaście razy dwanaście równa się sto czterdzieści cztery, oznacza wszystkich, którzy tworzą Królestwo Boże na ziemi. Z kolei dziesiątka to liczba zamykająca całość. Podniesiona do trzeciej potęgi jest liczbą pełni Bożej przez aluzję do trójjedynego Boga. Nawiązuje do sześciennego kształtu miejsca najświętszego w świątyni Bożej oraz do kształtu miasta Bożego. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty pierwszy. Liczba tysiąc, czyli dziesięć razy dziesięć razy dziesięć, odnosi się do mieszkańców Królestwa Bożego i oddziałów starożytnej armii izraelskiej. Przemnożenie dwunastek i dziesiątek podkreśla, że wśród zbawionych nie zabraknie nikogo spośród ludu Bożego. Zauważmy, że apostoł Jan nie zobaczył stu czterdziestu czterech tysięcy, lecz usłyszał ich liczbę. Natomiast zobaczył wielki tłum, którego nikt nie mógł zliczyć z każdego narodu i ze wszystkich plemion i ludów i języków, którzy stali przed tronem i przed barankiem, odzianych w szaty białe, z palmami w swych rękach. To są ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i wyprali szaty swoje i wybielili je we krwi baranka. Księga Apokalipsy, rozdział siódmy. Ta wizja jest odpowiedzią na końcowe pytanie poprzedniego rozdziału Apokalipsy, a mianowicie, któż zdoła się ostać w dniu powtórnego przyjścia Chrystusa? Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział szósty, wers siedemnasty. Odpowiedź brzmi, że wszyscy zapieczętowani.
Podobna struktura, gdzie apostoł Jan usłyszał jedno, a zobaczył coś na pozór innego, występuje w Apokalipsie kilkakrotnie. W pierwszym rozdziale Jan posłyszał za sobą potężny głos jakby trąb, a gdy się obrócił, zobaczył Chrystusa. Usłyszał o lwie z pokolenia Judy, a ujrzał baranka jakby zabitego. Księga Apokalipsy, rozdział piąty. Usłyszał o nierządnicy siedzącej nad wielu wodami, a zobaczył niewiastę siedzącą na bestii. Księga Apokalipsy, rozdział siedemnasty. W przypadku stu czterdziestu czterech tysięcy także musimy przyjąć, że jest to liczba symboliczna, którą Jan usłyszał, a kiedy popatrzył, zobaczył tłum, którego nie mógł zliczyć. Fraza „usłyszałem liczbę” pojawia się w Apokalipsie tylko dwukrotnie. Pierwszy raz, gdy Jan usłyszał liczbę sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych, a drugi raz, gdy usłyszał liczbę zgromadzonych przez demony przeciwko ludowi Bożemu, równą dwie miriady miriad. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dziewiąty, wers szesnasty. Miriada, czyli dziesięć tysięcy, była najwyższą liczbą, jaką posługiwali się starożytni Grecy. Przemnożona przez siebie wyrażała niezliczoną mnogość. I takie ma znaczenie w Biblii. Porównaj Księga Psalmów, rozdział sześćdziesiąty ósmy, wers osiemnasty. Próba zredukowania jej do dwustu milionów, dwadzieścia tysięcy razy dziesięć tysięcy, byłaby podobnym nieporozumieniem jak literalne pojmowanie opieczętowanych jako stu czterdziestu czterech tysięcy osób. Obie grupy, sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych i dwie miriady miriad niezbawionych, ukazane są w opozycji do siebie, dlatego obie liczby muszą być rozumiane tak samo, a więc symbolicznie. Zbawieni są z Chrystusem na górze Syjon, która reprezentuje wybawienie Boże. Porównaj Księga Joela, rozdział trzeci, Księga Apokalipsy, rozdział czternasty oraz Księga Psalmów, rozdział drugi. Z kolei niezbawieni są zgromadzeni na miejscu zwanym Armagedon, czyli na górze Magedon, która symbolizuje niezbożnych. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział szesnasty, wers szesnasty. Nowa Jerozolima jest przeciwieństwem duchowego Babilonu, a oblubienica baranka przeciwieństwem nierządnicy. Z kolei sto czterdzieści cztery tysiące z pieczęcią Bożą to przeciwieństwo dwóch miriad z piętnem bestii. Potem ujrzałem, a oto baranek stojący na górze Syjon, a z nim sto czterdzieści cztery tysiące mający jego imię i imię jego ojca wypisane na czołach. I usłyszałem z nieba głos, jakby głos mnogich wód, jakby głos wielkiego gromu.
A głos, który usłyszałem, brzmiał, jak gdyby harfiarze uderzali w swe harfy. I śpiewają jakby pieśń nową przed tronem i przed czterema zwierzętami i przed starcami. A nikt tej pieśni nie mógł się nauczyć prócz stu czterdziestu czterech tysięcy wykupionych z ziemi. To ci, którzy z kobietami się nie splamili, bo są dziewicami. Ci, którzy barankowi towarzyszą, dokądkolwiek idzie. Ci spośród ludzi zostali wykupieni na pierwociny dla Boga i dla baranka. A w ustach ich kłamstwa nie znaleziono. Są nienaganni. Księga Apokalipsy, rozdział czternasty. Czy liczba sto czterdzieści cztery tysiące z różnych plemion izraelskich może odnosić się do państwa izraelskiego i Żydów nawróconych przed powrotem Chrystusa? Wiele świadczy przeciwko takiej interpretacji. Po pierwsze, czytamy, że z kobietami się nie splamili. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział czternasty, wers czwarty. To też, gdyby chodziło o Żydów, wówczas wśród zbawionych nie byłoby kobiet ani żonatych mężczyzn, co jest absurdem. Po drugie, pochodzą z każdego narodu, co wyklucza, aby sto czterdzieści cztery tysiące byli wyłącznie Żydami. Po trzecie, na sto czterdzieści cztery tysiące składa się dwanaście plemion po dwanaście tysięcy z każdego, zaś większość plemion żydowskich uległa dezintegracji. Po czwarte, wśród wymienionych dwunastu pokoleń brak Dana i Efraima, zaś eschatologiczna liczba zbawionych plemion w księdze Ezechiela je wymienia. Porównaj Księgę Ezechiela, rozdział czterdziesty ósmy. Gdyby chodziło o Żydów, obie listy byłyby identyczne. Po piąte, Nowy Testament odnosi termin Izrael do Kościoła. Porównaj list Jakuba, rozdział pierwszy oraz Ewangelię Mateusza, rozdział dziewiętnasty, wers dwudziesty ósmy. Dlatego Piotr przeniósł tytuły starotestamentowego Izraela na Kościół chrześcijański, nazywając go narodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym i ludem Bożym. Porównaj pierwszy list Piotra, rozdział drugi. sto czterdzieści cztery tysiące to resztka potomstwa niewiasty, która reprezentuje Kościół Boży. Niewiasta przebywała na pustyni przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt lat dominacji odstępczego Kościoła. Zwrot z kobietami się nie splamili dotyczy wierności wobec Słowa Bożego przez wyznawców, którzy odrzucają odstępczą religię symbolizowaną przez nierządnicę i jej córki. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział siedemnasty, wers piąty oraz rozdział osiemnasty, wers czwarty. W ten sposób unikają splamienia duchowym nierządem.
Tytuł dziewica czy oblubienica odnosił się do Syjonu i Jerozolimy w przenośnym sensie i obejmował lud w przymierzu z Bogiem. Porównaj Druga Księga Królewska, rozdział dziewiętnasty, wers dwudziesty pierwszy, Księga Izajasza, rozdział trzydziesty siódmy, wers dwudziesty drugi oraz Księga Jeremiasza, rozdział czternasty, wers siedemnasty. Bóg tytułował tak Izrael nawet po jego duchowym odstępstwie, o ile nastąpiło nawrócenie. Także sto czterdzieści cztery tysiące nie są bezgrzeszni, lecz związani przymierzem z Chrystusem. sto czterdzieści cztery tysiące ma pieczęć Bożą na czołach, co jest równoznaczne z imieniem Bożym, a więc jego charakterem. Pieczęć Boża to posłuszeństwo wobec przykazań Bożych, które odzwierciedlają Boży charakter. Dlatego pieczęć jest synonimem imienia Bożego. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział siódmy, wers czwarty oraz rozdział czternasty, wers pierwszy. Apostoł Jan w dwunastym i czternastym rozdziale Księgi Apokalipsy podkreślił, że cechuje ich przestrzeganie przykazań Bożych. Główną misją Kościoła Bożego, symbolizowanego w czasach ostatecznych przez sto czterdzieści cztery tysiące zapieczętowanych, jest głoszenie światu trójanielskiego poselstwa. Los wszystkich ludzi żyjących zależy od przyjęcia lub odrzucenia tego poselstwa, dlatego warto zapoznać się z jego treścią.